Siemanko, z tej strony Mr. Stalincraft, a to jest Minecraft Minigame Fleet Star. Taki krótko informacyjny Minecraft, w którym mówię, że przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, no bo nie chciało mi się, a po drugie nie miałem czasu. Nie bawię się tak jak JJ Joker, więc w nagrodę nagram teraz pójdziemy zagrać w jedną rundę Fleet Stara. A to mój skin Steve. Na razie to gram na non-premium, ale niedługo kupię z normalnego, oryginalnego Minecrafta i będziemy. Dobra, lecimy. To tu się coś bawi, dobra. Biegniemy. Ło, o, to ktoś się coś robi. Oho, wip, wip. Tu musimy poczekać. O, dobra, jest. Arena piąta. 15 sekund, 15, 21, dobra. Lecimy. O Jezu, wybrać klasę. No i znowu bym zapomniał, no. Dobra. Biegnij, biegnij. Dobra, mam hełm, dobra. O Jezu. O, już się nawalają. Nie. No spierdzielaj, panie. No nie, nie. Ja tu nagrywam. No ja tu nagrywam, spadaj. No i umrę. Uch, udało mi się uciec. Zginąłem. No więc jak widzicie, to krótko na tyle. Jeszcze tak fajnie polecę na taszek. Fu, o, coś mi się nie udało. No, to by było na tyle. Będę jeszcze nagrywał z moim serdecznym kolegą Pro Iwanem. Więc pa pa, na razie.